Uwaga. Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Ryba Venryba, a to jest, słuchajcie, pierwszy odcinek z serii Minecraft Survival. Także myślę, że wlatuje intro i my zaczynamy. Zaraz wam wszystko powiem, o co będzie chodziło w tej serii. Także intro. Dobrze, także słuchajcie, właśnie jesteśmy w menu tworzenia nowego świata Minecraft Survival. Dokładnie tak, będzie to nowa seria Minecraft Survival, która będzie już dłuższa niż tamte pięć czy sześć odcinków, które kiedyś tam była seria, pamiętacie? Także od razu sobie tworzymy nowy świat. Myślę, że e, Minecraft odcinki, oczywiście, mm, Game Mode Survival, damy sobie, myślę, bonus chesta i seed. E, myślę, że seed oczywiście sobie e, wpiszemy, oczywiście myślę, że ryba, ryba, tak myślę, survival, e, jeden, cztery, pięć, trzy, jakieś randomowe cyferki. Także co? Myślę, że tworzymy nowy świat, done. Proszę bardzo, tworzymy nowy świat w Minecrafcie. Jeżeli odcineczek wam się spodoba, to możecie zostawić subskrypcję, a ja już tymczasem będę tutaj leciał. Od razu wam mówię, że seria będzie montowana, będą cięcia, wszystko będzie robione tak naprawdę już właśnie tutaj i seria będzie na wersji jeden jedenaście dwa, ewentualnie wskoczymy na wyższą wersję. Dobrze, jesteśmy. W takim razie sobie tutaj od razu otworzę moją skrzyneczkę. Eee, tak, otwieramy sobie skrzyneczkę. Czekajcie, jeszcze zrobię jedną rzecz. Dobra, słuchajcie, jestem już, musiałem sobie zmienić ustawienia Minecrafta, bo miałem sprint na W, znaczy miałem chodzenie do przodu na W, a chcę mieć chodzenie do przodu na R. E, nie pytajcie się mnie dlaczego, po prostu mam coś z klawiszem W na klawiaturze, nie wiem dlaczego. Ale dobrze, w takim razie już sobie tutaj otwieramy skrzyneczkę. E, mamy tutaj, o, mamy od razu kamienną siekierkę, na to się cieszę. Mamy jakieś tutaj jedzonko, jabłuszka. E, Okej, bardzo fajnie, bardzo fajnie. Oczywiście pochodnie również biorę, może, mogą się przydać. I oczywiście niszczymy drewno. Właśnie też seria będzie montowana, dlatego niszczenia takiego nudnego, na przykład drewna, to nie będę wam oczywiście tutaj przedstawiał. E, także po prostu myślę, że mogę to wycinać. Nie wiem, czy wam się w ogóle podoba e, to, że właśnie tak będę wycinać te niektóre momenty, czy chcecie, żeby widzieć wszystko na odcinkach, nawet jeżeli będą jakieś mega nudne momenty. To możecie oczywiście pisać w komentarzu, możecie również pisać, jakie serie byście chcieli u mnie na kanale, słuchajcie, oglądać. E, więc co, ja bym sobie ogólnie, mm, zrobię sobie crafting na pewno. I słuchajcie, szukamy miejsca na domek i przy okazji owiec, bo wiecie, że ja na samym początku nigdy nie będę budował takiego domku, e, wiecie, takiego mega wypasionego super, tylko właśnie bym wolał sobie skałę ogarnąć i sobie gdzieś tutaj zbudować, ale raczej nie tutaj, na pewno nie tutaj. Mm, także co, lecę po te krówki.
Lecę po krówki, lecę po krówki, mamy troszeczkę krówek. No tak, muszę pamiętać, że to jest jeden jedenaście dwa i tutaj siekierą krowy lecą na hita. I tutaj lepiej być mieczem niż y, tym. Znaczy lepiej bić siekierką zwierzęta niż e, właśnie mieczem. Także proszę bardzo, kopiemy domek, na razie taki malutki. Tutaj zrobimy sobie po prostu wejście. O, proszę bardzo. I tutaj, słuchajcie, e, będę zaraz już e, tak naprawdę kopać. Tylko że najpierw muszę oczywiście zrobić taką jedną rzecz, czyli tutaj crafting, dobrze. I robimy sobie oczywiście kamienny kilofik. Proszę bardzo. O, właśnie w taki sposób. I będziemy tak naprawdę już tutaj kopać, tak? Będziemy kopać dziurę w Minecraft. Czekajcie, na razie jeden, dwa, bo ta siekierka nie będzie na razie służyła jako miecz. O, już mamy węgiel, słuchajcie, na samym starcie superancko. E, Domek również myślę, że zbuduję tak naprawdę poza e, odcinkiem. Mm, to będzie taka moja po prostu baza. Sobie zrobię tutaj jakąś jedną małą skrzynkę na razie. A domek zbuduję, słuchajcie, e, poza odcinkiem. O, mam jeszcze jedną tutaj skrzynkę, super, super. E, także co, jeszcze muszę ko- pokopać sobie trochę kamienia. Myślę, że tutaj wykopiemy całą tą ścianę jeszcze. Będę od razu miał tutaj. No i tutaj oczywiście jeszcze sobie jeden kamień jakiś potrzebuję, żeby zrobić sobie piecyk. E, I zaraz sobie ogólnie ogarniemy jakieś drzwi. Tak, dziękuję bardzo, bardzo fajnie, że mamy je, słuchajcie. E, hełmik jeszcze potrzebowałbym sobie tylko tutaj z- zamontować jakieś drzwiczki, słuchajcie. E, także co, montujemy sobie drzwi, a tak tutaj dobrze. I zrobimy sobie, słuchajcie, jakąś tabliczkę, tabliczkę, tabliczkę. W następnym odcinku myślę, że już się zajmiemy jakimś na przykład farmą, czy coś takiego, albo pójdę troszeczkę e, pokopać, albo coś takiego. Dobrze, drzwi, jakąś tabelkę, znaczy tabliczkę muszę tutaj ogarnąć, że domek taki sobie, e, albo po prostu domek, y, domek, o. I tutaj, żeby był mój domek, e, słuchajcie, e, seed, oczywiście wi- widzieliście tam na początku jaki seed. Jeżeli chcecie wiedzieć, jaki to jest seed, to właśnie taki seed możecie sobie zagrać na tym świecie. Proszę bardzo, a ja tymczasem tak, wyjmuję sobie mięso, to w ogóle jedną skrzynkę odkładam sobie to, co nie potrzebuję, czyli akurat w tym momencie, czyli to, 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 to. Tutaj będę e, schodził ogólnie do jedenastego poziomu, żeby znaleźć, wiecie, jakieś żelazo, coś takiego. E, może na przykład kiedyś również zrobię odcinek z jakiegoś speedruna w Minecrafcie. A w ogóle ja gram ogólnie na Fullbrightie. Tutaj sobie pogrzebałem troszeczkę w plikach i ja gram na Fullbrightie. Jak widzicie, jest jasno wszędzie. Dobrze, ale pochodnie będę stawiał, bo tu wiecie, potwory, nie? Dobrze. Jest pięć steków. E, kolejne cztery rybki mogę włożyć również do piecyka. Niech się tutaj przepalają. Będę nosić, myślę, że to w taki sposób, że tutaj będę coś miał, a tutaj y, steki i właśnie torcze. Dobrze, więc jeszcze os- ostatnią rzecz, którą chciałem w sumie zrobić, jest to oczywiście patyk, znaczy, jejku, patyk, łopata oraz myślę mieczyk, ponieważ łopata Łopata się może czasami przydać, jeżeli na przykład żwir nas zasypie. Raz, dwa, trzy, cztery. Okej, idealnie. Super, a z reszty kobla sobie myślę coś tutaj e, porobię. Także co, słuchajcie, idziemy kopać, idziemy kopać. Oczywiście kopanie to nie jest jakaś super rzecz, e, którą muszę wam pokazywać. E, także ogólnie ja to będę ucinać na przykład właśnie w taki sposób jak teraz. O właśnie teraz się troszeczkę widzieliście, tutaj pokopałem, e, ale to kopać będę również poza e, odcinkami, żeby was tutaj oczywiście nie zanudzać, tak, bo chciałbym, żebyście właśnie tutaj się nie zanudzali oglądając właśnie tutaj e, moje odcinki, żebyście się nie nudzili. No więc co, ja tutaj odkładam na razie tego kobla i słuchajcie, idziemy na wyprawę po jakieś owce, słuchajcie, by się przydało mieć owieczki od razu na łóżko, więc dwieście sześćdziesiąt pięć, trzysta dwa koordynaty sobie skopiuję, dobrze, więc lecimy oczywiście w poszukiwaniu owiec. Na tej wyspie powinno być w miarę sporo, także ja idę ich szukać. Zobaczymy, czy w ogóle tutaj cokolwiek znajdę. Mi się wydaje, że pójdziemy sobie w stronę tamtego lasu i w ogóle poeksplorujemy, co tutaj jest. Tutaj również widzę, jest jakaś mini, jak widzicie, tutaj jest jakieś zejście do jakiegoś cave'a. Myślę, to jest chyba to, co patrzyłem niedawno, to co chciałem sobie tutaj domek zbudować, ale w końcu lepiej nie. Może tak pomyślałem, że tutaj nie zbuduję. Tutaj bym chciał zobaczyć, no nie, jedyne co tutaj widzę, to są niestety świnki, które mi się w sumie przydadzą. O, patrzcie, tu jest ładne jakieś jeziorko. Ty patrzcie, patrzcie, to jest prawie równa kopuła. Zobaczcie, ale odkryłem, ale odkryłem, zobaczcie. Ej, ale ta kopuła to będzie ciekawa. Myślę, że jak skończymy domek, to myślę, że w jednym właśnie z następnych odcinków zajmiemy się jakąś może ładną wieżyczką koło tutaj tej e, jeziorka, koło tego jeziorka, e, ponieważ jest ono dosyć fajne. Ponieważ jest ono fajne, na pewno jest super, super. E, dobrze, mam troszeczkę mięska, no niestety tutaj szukałem bardziej... O, super, jest żelazo, bardzo dobrze, bardzo dobrze, mamy żelazo. Z żelaza sobie od razu myślę, że zrobimy wiaderko oraz zapalniczkę. Ja już troszeczkę sobie tutaj grałem, troszeczkę sobie pospeedrunowałem w Minecrafcie i nauczyłem się właśnie takich na przykład trików jak wiaderko. Dlaczego, wiecie dlaczego najlepiej zawsze nosić ze sobą wiaderko wody? No raczej powinniście o tym wiedzieć. Eee, dobrze, także teraz tak, wracamy się, słuchajcie, do bazy, eee, czyli tak, dwieście sześćdziesiąt pięć. Eee, tutaj odbieramy jedzonko, wkładamy osiem żelaza eee, i ten węgielek by się przydało wykopać. O, tutaj będę miał dwa węgielki dodatkowe. Jest już, słuchajcie, nocka, czyli gramy już około dziesięć minut, także zaraz tutaj będę kończył już oczywiście odcineczek. E, jeszcze bym zobaczył tylko, czy na przykład tutaj gdzieś nie ma owieczek, bo by się przydały naprawdę te owce. O. Tak, czy jesteście gotowi na najlepszy Water Skill Challenge w Polsce? Patrzcie, jeżeli się uda, to zostawiacie łapeczkę w górę. Uwaga.
Easy clap! Widzieliście tam? To udało się. Wiadro challenge oczywiście zaliczone. Myślę, że będę miał troszeczkę clickbaita na początek odcinka. Także co, mam już wiaderko, oczywiście wody właśnie może się przydać, kiedy będziemy spadać na przykład z jakiejś wysokości i coś ten. Dobrze, także co, ja tutaj żelazo wyjmuję, wkładamy mięsko yy, i tutaj sobie odłożę śmieci t, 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 t. O nie, wiadro zawsze trzeba mieć przy sobie. To, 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 tu jest cooked salmon, ja go też biorę. Yy, I łopatę też odstawiłem, a powinienem ją mieć w ekwipunku. Także co, słuchajcie, ja się tutaj z wami pożegnam na dworze. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka z Minecraft Survival. W następnym odcinku oczywiście gdzieś tutaj zbuduję domek poza odcinkiem i zobaczycie, ocenicie mój domek, mój projekt. Także co, ja się z wami żegnam, na razie i cześć!